Słuchaj, jest sprawa. Ten chłopak całe życie pomagał innym. Teraz potrzebuje naszej pomocy. Jeśli możesz, to podaj zbiórkę dalej. Z góry dziękuję za wszelkie wpłaty oraz udostępnienia. Kasia dowiaduje się o tym, że jej kuzynka przyjechała do Krakowa na studia. Zastanawia ją fakt, iż jej matka zaproponowała pokój u siebie w mieszkaniu. Dziewczyna nabiera pewnych podejrzeń, gdyż doskonale wie, że nie robi tego bezinteresownie. Wkrótce Aneta realizuje swój doskonały plan, jak spiknąć Łukasza z Violetą. Chce, żeby chłopak dał spokój Kaśce. W tym celu dla pary organizuje romantyczną randkę. Ma cichą nadzieję, iż po kilku zaaranżowanych przez nią spotkaniach Łukasz już nigdy nie pomyśli o tym, by zbliży się do jej córki. Kiedy Kasia dowiaduje się o randce kuzynki z Łukaszem, wpada w szał zazdrości. Idzie tam i przerywa ich spotkanie, chcąc wybrnąć jakoś sytuacji, by żaden z nich się nie połapał, o co jej tak naprawdę chodzi. Bierze ukochanego na bok i mówi mu, że nie zachowuje się fair wobec Iwony, której bardzo na nim zależy. Łukasz po rozmowie z dziewczyną jest zmieszany i wychodzi. Uświadamia sobie, że Iwona jest dla niego najważniejsza. Po zepsutej randce Kaśka w końcu wyznaje Anecie, że jest zakochana w Łukaszu. Na jej nieszczęście całą rozmowę słyszała Wiola, która jest wściekła na kuzynkę. No w końcu coś konkretnego się dzieje, bo już myślałem, że nigdy tego nie doczekam, aż w końcu Kaśka przyzna, że jest zakochana w Łukaszu. Teraz już kolejna osoba wie o wszystkim, ale Witek oczywiście na samym końcu się dowie, o ile w ogóle się dowie. Znając życie, Kasia będzie szantażowana przez kuzynkę, będzie spełniać każde jej zachcianki, byleby Wicio się nie dowiedział. Skoro tak wielce kocha tego Łukasza, to czemu nie powie o tym mężowi i nie rozstaną się jak normalni ludzie? Pewnie takie coś by widzów nie interesowało, a tak melodramat się kręci. I kto przy ewentualnym rozstaniu będzie ofiarą? Oczywiście, że Kaśka. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz kocham, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, czy Kaśka ma jakiekolwiek szanse u chłopaka?